Uuu, yo, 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 dzisiaj lecimy na ostrym flow, dużo nowości i mega uderzenie z Top Dealsem po raz pierwszy w historii będzie na Top Dealsie Westin z grubym uderzeniem, za śmieszne sosy wejdą najbardziej popularne jerki, czyli Westin Swim, ale zaczniemy od wielkich zmian. Przywitajcie się tutaj z Wisienką.
Siemanko.
Tutaj jest ziomeczek, który będzie nas dzisiaj nagrywał i przywitajcie się z nowym kierownikiem. Już go znacie, to jest Krzychu, to jest nowy kierownik DreamWorld w tym momencie i on tu będzie za wszystko odpowiedzialny, także jak są jakieś roszczenia to do cen, to proszę do tego pana, a więc przekazuję już aparat w ręce Wisienki i Krzychu.
Siema. Cześć. Zapraszam, będziemy negocjować.
Zaczynajmy od razu grubym uderzeniem od, od Westinów Swimu, nie przedłużajmy, nie męczmy naszych widzów.
Grubym uderzeniem. No to słuchajcie, cukiereczki, od których ślinka cieknie, ślinka cieknie, zobaczcie na te kolory, zobaczcie na te modele. Jest to oczywiście Swim, także najpopular- jeden z najpopularniejszych jerków na rynku generalnie. Jeden z najlepiej łowiących jerków na rynku generalnie, idiot jerk, jak my to zabawnie nazywamy, czyli jerk, który posiada własną pracę, niezależnie od tego, jak nim pracujesz, on zawsze jakoś pracuje, tak? Czy jerkujesz, czy ściągasz?
Tylko popularniejszy od niego jest slider, bo slider się lepiej sprzedaje, na drugim miejscu jest Westin Swim w sprzedaży jerków, więc bardzo y, fajny jerk, na niego dużo ryb y, połowiłem.
Otóż to.
I mamy fajne kolory i powie, powiedzmy od razu ceny. Cena rynkowa to jest osiemdziesiąt dziewięć złotych dla każdego człowieka z ulicy.
osiemdziesiąt dziewięć złotych, tak. Pie, yy, tak.
Ale dla naszych ziomków, dla naszych obserwatorów, dla tych, którzy wspierają Top Deals, cena specjalistyczna to
czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt, połowa ceny. Nawet troszeczkę poniżej udało się.
połowa ceny, czyli możecie kupić jednego za pół ceny, albo możecie kupić dwa w cenie jednego tak naprawdę. I zobaczcie, jakie mamy kolory. Mamy kolor papugi, parrot, mamy ten kolor, to jest szlagier, to jest ta krwista taka czerwień.
Parocik, tak.
Mamy burbota.
Gold, gold, gold perch, taki burbocik.
Burbot, przepraszam, to nie burbot, jak się nazywa ten gobi, czy jakoś tak. Mamy świetnego heringa.
Sprawdźmy, jak to Westin napisał.
To jest kolor świetny, który się świetnie nada na rugie.
Olive oil perch, opisał to Westin.
Olive Oil Perch. O, Bullhead to się nazywało, Spotted Bullhead, to coś takiego się nazywało w tym.
No i Spotted bullhead, no tak. Tylko tam, no taki Fire Tiger taki, tak, tylko tutaj
I mamy, co to jest? Taki Ara Fire Tiger. Także jest tego, ale jest jeden minus tego wszystkiego, nie ma dużo, bo to jest po dwadzieścia sztuk, po, po trzydzieści.
po, tak, no tam zależnie od stoków, żeśmy wzięli wszystko, co nam zaproponowali, więc
Wyczyściliśmy, więc nie jest tego dużo, więc proszę nie, narze nie narzekajcie, że coś zniknęło, tak, z tego po prostu tego jest mała, to jest mega oferta, więc jesteśmy przekonani, że to po prostu just like that zejdzie jak woda.
no tutaj kto pierwszy, ten lepszy. Zejdzie jak woda, dokładnie.
Przejdźmy dalej. Mamy tutaj Mac hybrydę od Abu Garcia.
Coś troszkę większego jeszcze, tak?
To jest dwadzieścia centymetrów, sto gram wagi, duża przynęta, bardzo popularna w Szwecji, do łowienia na płytkiej wodzie. I jaką tu mamy cenę?
No do tej pory, do tej pory koło stówki to kosztowało, więc no cena nie mała.
sto złotych wyjściowo dla klienta.
Zresztą to jest tabu, tak jest. Teraz mamy no poniżej połowy, trzydzieści dziewięć złotych możecie to wyrwać.
Piękna cena. Piękna. Lubię takie ceny, uwielbiam takie ceny na rynku.
Dokładnie. Także już słuchajcie, zapraszamy zbroić się na maj, bo tak jak mówię, teraz udało się fajne rzeczy powyrywać od dystrybutorów, możecie korzystać, więc
Tak, i lećmy dalej. Te spodnie, bo to też jeszcze już słyszałem o cenie. To jest sztos.
To jest sztos. Oddychające śpie, śpiochy w cenie e, nylonu.
Dokładnie. No w cenie, kalo, w cenie kalosza prawie.
W cenie kalosza. Zobaczcie, oddychająca ściera.
To są Kenaje W P piętnaście tysięcy ze skarpetą neoprenową, czyli pod bucik. Mądrze zrobione, kieszeń wodoodporna tutaj z, z suwakiem uszczelnianym, więc tam wiadomo na zachlapanie, bym tu nie wchodził do wody.
Nie.
Ale zobaczcie, co macie tutaj, kurczę, macie kieszeń wewnętrzną, bardzo fajnie wyciąganą na dokumenty, na telefon, na takie rzeczy.
Wewnętrzną kieszeń. Ale co jest najfajniejsze, Krzychu? Najfajniejsza jest cena.
Najfajniejsza jest, najfajniejsza jest cena.
Od razu, od razu przejdźmy.
A ja nie wiem, czy wiesz, ale ja od, wiesz, od Pstrąga teraz od zimy szukałem dla siebie spodni w dobrej cenie.
I znalazłeś.
Trzymasz mój egzemplarz w ręku, <laughs> nawet więcej się to już jest, już, już jest u mnie.
To jest twój, tak? Dużo sztuk tego mamy? Nie wiadomo.
Nie ma dużo, są dwa rozmiary tylko, także z, zbadajcie temacik.
Aha.
Ale no parę, paręnaście, parędziesiąt osób się załapie na pewno, jeżeli, jeżeli będziecie chcieli.
Okej.
Na pewno są dwa rozmiary, które dzisiaj tu mam na sklepie, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem i czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czyli to jest X X L i X L. I tutaj cena wyjściowa, y, którą producent tutaj katalogowo ustalił, to było pięćset siedemdziesiąt dwa złote.
Tak.
W tej chwili możecie to mieć za dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych i są to, jak się nie mylę, w tej chwili najtańsze markowe spodniobuty y, oddychające na rynku.
No tak. To jest strasznie tanio. dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Także jest parę sztuk, y, myślę, że parę osób będzie zadowolonych.
Koszulki, U V-ki, bardzo popularny temat w ostatnimi laty.
Tak jest. Tutaj od razu trzeba, przedstawmy to od razu, że macie fajny komplet wyrwać.
Cały komplet.
No tutaj rękawy by się zdublowały co najwyżej, ale...
Koszulka U V od Savage'a, jaka cena za nią?
Yy, yy, koszulka U V od Savage'a, już Ci mówię, to jest, yy, to jest sto dziewięćdziesiąt sześć złotych wyjściowo, osiemdziesiąt pięć złotych w tej chwili.
Dobra cena. Rękawy, to jest jak macie zwykłą koszulkę i potrzebujecie sobie y, zrobić po prostu same rękawy, założyć, o.
Same sliwy, już też gdzieś je tu miałem.
Po prostu, tak?
pięćdziesiąt cztery złote, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt w Top Dealu.
dwadzieścia trzy złote dla klienta, w tym momencie za dwie sztuki.
dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt, tak jest. <laughs> Tak, oczywiście za dwie, za komplet, za dwie ręce.
Za dwie sztuki. No i kominiarka, proszę bardzo, U P F trzydzieści plus.
I do tego macie, tak, balaklawa już była, teraz udało się trochę dobrać, tak żeby fajnie można było się złożyć w Savage'u i żeby to grało.
No.
siedemdziesiąt jeden złotych wyjściowo, czterdzieści dwa w tej chwili. No Sub-Zero, nie? Mortal Kombat.
I fajnie, mi się to podoba, już będę dzisiaj do końca odcinka w tym występował.
<laughs> Nie zgrzejesz się, myślisz? No przewiewne się wydaje, siateczki sporo.
Mm, nie, to jest, no właśnie, sprawdzimy, jak mam się zgrzać, jak to jest na, na upał, na trzydzieści stopni.
No wiesz, no, no to ma chronić przed słońcem, to jakiś tam materiał cały czas masz na tym.
No to. Mhm. Jak robił Sub-Zero?
Ale...
Jak robił ten swój?
No coś, coś tam.
Bo Scorpion mówił, come over here.
No <laughs> tak, on wy, wy, wyrzucał i przyciągał.
Dajcie znać, jak Sub-Zero mówił w komentarzach.
<laughs> Lecimy dalej?
Dobra.
Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Kołowrotki. Przechodzimy.
Uzupełnienia. Tutaj to są uzupełnienia, ale coś, co nam już praktycznie wyszło, tak.
Uzupełnienie. Bo brakowało. O! Fajny kolor. Zobacz. Złoto. Od razu trzymaj to. A ja pokażę jak złoto, to zobacz, co mi przychodzi do głowy od razu. Przed chwilą oglądałem. Zobaczcie. Tak samo, wędka ze złotem, ale to będzie pasowało.
Też uzupełnienie, najpopularniejszy model u nas No już top deal na Berkleya Urbana trwa jakiś czas. To jest najpopularniejszy model, który wyszedł na, wychodzi nam najszybciej. Teraz żeśmy zamówili bardzo duży stok, więc możecie naprawdę jeszcze tych wędek sporo.
Patrzcie, jak ja to dopasowałem od razu.
No ideolo, stary.
Kurde, kolorystycznie.
Jak, jak, jakby, wiesz, maci maci zupełnie, nie?
Złoto, złoto, złoto. Maci, maci dopasowałem.
Yy,
No i mówmy, wszystko jest w podobnych pieniądzach. I wędka, i kołowrotek, tak? Bo to jest sto parę złotych za wędkę, sto parę złotych za kołowrotek.
dokładnie. Yy, już ci, już ci mówię dokładnie.
Dla klienta, już mówię, po, po przecenie, tak?
Dam Quick, dwieście trzydzieści dziewięć złotych wyjściowo, w tej chwili sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli cały czas utrzymujemy tą cenę top dealową.
sto dwadzieścia dziewięć złotych za kołowrotek Quick trzy, trzy tysiące.
Za Berkleya mamy, za Finesse Lura mamy z dwustu dziewięćdziesięciu złotych na sto sześćdziesiąt sześć. To nawet trzy złote jeszcze jechaliśmy w dół, słuchaj, bo było sto sześćdziesiąt dziewięć, jak dobrze pamiętam.
sto sześćdziesiąt sześć złotych. Pokaż, Krzychu, przeciągniemy ją. Albo mamy tego dużo, więc albo się złamie, albo nie.
Znaczy tak, słuchajcie, to jest wkle...
Dawaj, pewnie.
Mówisz? No możemy testować.
Ja teraz wróciłem z wyjazdu po...
Yy, poczekaj, tylko pokażę tak, tu jest wklejeczka, czternaście gram jest opisany ten kij, dlatego że ta wklejka po prostu więcej nie udźwignie, natomiast tutaj dalej jest kupa mocy.
Moc, ja widzę, że to jest fajna moc.
Kupa mocy.
Dawaj ją przeciągniemy.
Dawaj.
Patrzcie się, co się dzieje. Patrzcie się, jaka to jest moc.
Ale co, łamiemy? Próbujemy łamać?
Patrzcie się. Patrzcie się.
Ty, no człowieku!
Patrzcie się, co tu się dzieje.
Ja już się trochę cykam.
Ja się przeciągnę tu boku, ale jest, jest grubo, ty.
Ja muszę wyżej złapać, bo już mi przelotka ucieka z ręki.
Patrzcie się. O ja pierdzielę. To, to, to nie wiem, czy by szczupak tak w stanie był pracować.
No nie złamię, ja już jestem na dole. Ja jestem na dole, już nie złamię, nie, nie pociągnę.
Ale patrzcie się, jaką to ma moc w dole, ty.
No kurczę, sami widzieliście. Naprawdę próbowaliśmy to złamać.
My się nie cockamy.
No nie, nie ma, nie ma ściemy. No naprawdę próbowaliśmy to złamać. Mamy tego tyle, że jedno można poświęcić.
Niby wędka za... Wędka za sto sześćdziesiąt parę złotych, a...
Ale wiesz, jak one mi się na sklepie sprzedają? Pięknie. Jak ktoś przychodzi i mówi, że chce, a tu trochę okonka, trochę szczupaczka.
No bo fajnie, no sto sześćdziesiąt złotych, a, a to jest szybki kij, trzeba powiedzieć.
Dla dziecia, tak, dla dzieciaków ludzie biorą, wiesz.
Fajny. Bo ile ten kij kosztuje wyjściowo, powiedzmy?
dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
Słuchajcie, to jest kij prawie za trzy paki, nie? A macie to prawie za pół ceny, więc no nic dziwnego, że się tak sprzedaje.
No. Mega, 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 mega oferta.
Uniwersał czternaście gram, ale słuchajcie, spokojnie ze szczupaczkami, jak widzicie, sobie poradzi, tak? Okoń.
Poradzisz sobie. To każdy przyłów praktycznie, myślę, że tutaj, no może oprócz suma jakiegoś gigantycznego, no to wtedy może być problem, natomiast
Każda, każda ryba, uniwersal. Mhm, więc mamy fajnie. Y, oczywiście mamy coś też, zobaczcie, coraz bardziej rozszerzamy, mamy ofertę feder. Będziemy się starali też rozszerzać ofertę karp, bo coraz więcej y, mamy, coraz bardziej popularne staje się łowienie na komercjach w Polsce i my to popieramy, słuchajcie. Wiemy, że to nie jest dzikie, prawda, ale jednak na tych komercjach można złapać rybę i popieramy to, przynajmniej to nie jest wspieranie P Z W, tak? Coś, coś za coś.
no i tu już ogólnie oferta jest mocno, ja chyba znowu się zabezpieczę i powiem, czy to nie jest błąd, bo kołowrotek sto czterdzieści złotych wyjściowo, bardzo być może osiemdziesiąt dwa złote w Top Dealu.
No. osiemdziesiąt dwa złote za Quick Run Shift y, trzydzieści F cztery tysiące z wolnym biegiem, osiemdziesiąt dwa złote.
Kołowrotek z wolnym biegiem. A jak już się zdecydujecie na jakieś takie stacjonarne łowienie fiderek czy coś, zobaczcie, tak żeby nie, nie taszczyć całego Majdanu, patrzcie co mamy.
O, weź to zaprezentuj.
To jest produkt, to jest produkt z, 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 ogólnie znany. Ja sam posiadam jeszcze z Rona Thompsona taki plecaczek, tylko że zamiast tutaj tego elementu miałem tutaj materiał po prostu. I to mi się mega sprawdza właśnie na miejscach typu bulwary, typu gdzieś tam woda z równym, z równym brzegiem.
Pokaż, jak to działa. Może od początku, to jak się składa, na plecy się zakłada, tak?
Tak, to ogólnie jest plecak.
Zobaczcie.
Tu się spina go jeszcze, można go spiąć na, na ten, tak?
To taki chest belcik, wiesz, żeby po prostu ode-, odelżyć plecy.
Czyli zakładam to sobie na plecy, wpierdzielam sobie tam towar, to jest super.
To jest fajne, wiesz, i to możesz przejść kawał drogi, gdzie masz, gdzie masz ten, nie? Yy, wszystko w plecaku.
Tu sobie go spinam tym chestbeltem, idę sobie pyk, pyk, pyk.
Tak, myślę, że ten element, on nie jest, słuchajcie, lekki, to wam od razu mówię, bo tu jest, to jest solidnie wykonane, tu jest sklejka, nie wiem, czy dasz radę, Tomek, to pokazać, tu jest sklejka wodoodporna, jest to łożyskowane, bo to jest obrotowe całe, tu możecie pokrowiec zdjąć, wyprać.
Dalej troszeczkę, żeby była ostrość. No i dobra, przychodzę na miejscówkę. Krzychu, przychodzę na miejscówkę i co dalej?
Przychodzisz na miejscówkę, wyjmujesz, prawda, sobie z plecaczka ten blacik, tutaj te, to siedzonko, tutaj są takie wypustki, które po, pomagają to z-, wy-, wypozycjonować.
No. Mhm.
Rozkładasz i siadasz.
I siadasz, tak?
Zobaczcie, no ja lekki nie jestem, ja ważę ponad sto dwadzieścia kilogramów, zobaczcie, że ja się tutaj totalnie, totalnie mogę się tutaj bawić, tak?
No dociążasz go fajnie.
Yy, więc
Ale do tego plecaka oczywiście oprócz tego, tej, tego siedzonka wejdzie jeszcze więcej gratów, rozumiem.
jasna sprawa, no, kwestia ułożenia mądrego.
Mhm.
Ja natomiast tutaj wam pokażę, taka długa kieszeń jest. Ja ją na bulwarkach wykorzystuję do przetrzymywania drugiej wędki.
A, i nawet wędkę można.
Wkładam ją sobie, e, wiesz, po prostu na zasadzie takiej podpóreczki.
Piękna pszczoła, mów od razu cenę, no bo to będzie najpiękniejsze tutaj w tym wszystkim.
E, już ci mówię cenę. E, to jest Heavy Duty V dwa trzysta sześćdziesiąt Chair. czterysta czterdzieści dziewięć złotych wyjściowo, więc nie tanio, dwieście dziewiętnaście w tej chwili.
Nie tania sprawa.
Ja bardzo podobnie płaciłem za Rona Thompsona, słuchaj.
Ile? Dwie.
dwieście dziewiętnaście złotych w Top Dealu.
Piękna cena.
Super. I to jest naprawdę heavy duty.
Piękna cena.
Mój teściu, który waży, no, ponad sto trzydzieści kilogramów, ma prawie dwa metry wzrostu, na tym moim Ronie Thompsonie siadał bez problemu, to jest, mi się wydaje, jeszcze mocniejsze.
Mm. To fajne, to dla Kowalczyka na przykład, no lubi stacjonarnie łowić, sobie usiąść.
Yy, tak, no tak mówi się tak, że na łowienie na Kowalczyka, no ja właśnie na bulwarach podobnie trochę, na Kowalczyk.
Na Kowalczyk. Się nauczyłeś na Kowalczyka. Idziesz, siadasz i...
Znaczy ja wiem, czy ja się nauczyłem, nie wiem, czy nie wiem, kto był pierwszy, no starszy ode mnie Sabek jest, więc może być, no nie.
Aha, może on ciebie podpatrzył. Na pewno tak. Kowalczyk lubi podpatrywać innych, wiesz o co chodzi.
<laughs> Yy.
Zobaczcie, yy, tu jest jeszcze tak, oprócz yy, wolnego biegu, tak? Mamy front drag
No tak, no dwa hamulce, tutaj to taki standard jest.
i tylny drag.
Nie, nie, nie.
No ale za osiemdziesiąt...
Znaczy tutaj, Majki, to generalnie, bo ty nie, nie karpiujesz.
No nie.
Przedni hamulec, ustawiamy sobie hamulec, ten, który nam będzie działał, a to jest hamulec dowolnego biegu.
No a to jest do wolnego biegu hamulec.
Czyli tu ustawiamy to, co mamy po kliknięciu w dół.
No tak, no to... No, no to...
No.
Piękna pszczoła, no. Wolny, wolny bieg za osiemdziesiąt parę złotych, no.
No to jest tak, to jest mega sprawa.
Dobra, tu wam Krzychu, tu jeszcze poprosiłem operatora, przygotował cały zestaw, zobaczcie, akcesoriów, czyli mamy agrafki, yy, krętliki, mamy yy, druty do robienia, yy, kory siedmio, siedmiosplotowy i przyponiki do tego wszystkiego.
Mamy krętliki, mamy mm, materiał przyponowy, mamy siedmiosplot w, w, w oplocie. Gotowe przypony y, tytanowe, natomiast tutaj możecie sobie zrobić, kupić fajny zestaw za teraz w tej chwili top dealowe pieniądze, y, gdzie będziecie mogli sobie własne przypony skomponować w dowolnej długości. Tutaj tylko tulejki musicie kupić gdzieś tam z półki po prostu i macie komplet, tak? Y, I tak y, tutaj po, y, przykładowe, może nie będę teraz o wszystkim mówił, bo to jest trochę tak, ale patrzcie, agrafeczka dziesięć i pół złotego wyjściowo, no nie, no nie, dziesięć i pół złotego agrafeczka, trzy dziewięćdziesiąt, cyk.
Mm. To pół ceny przeważnie. No jak nie? No. Czyli poniżej połowy ceny mocno.
Poło, poniżej połowy ceny. osiem i pół, osiem i pół złotego krętliczek, dwa dziewięćdziesiąt.
No i to ja szanuję. No.
Yy, ta druga agrafka, proszę ja ciebie, z krętliczkiem, osiem i dwa złotego, trzy złote teraz.
No to piękne ceny, słuchajcie, no to są grosze tak naprawdę.
Na te przypony tak samo, trzynaście i pół wyjściowo, pięć i pół teraz. Także słuchajcie, można się dobrze zaopatrzyć.
pięć i pół złotego za dwa tytanowe przypony?
Yy, babola nie walną.
Czy to nie jest błąd?
trzynaście i pół złotego yy, wyjściowo, pięć i pół w tej chwili, dokładnie tak.
Ja pierdzielę, pięć i pół złotego za dwa tytanowe. To jest połowa ceny y, Wolframu.
Także fajnie tu...
To jest szok.
Ja słuchajcie, żeby nie było, że, że, że to jest jakiś bubel, ja na y, Xnapa od F Z mam życiówkę Suma. Suma dwa zero cztery, około, i on był gruby, on miał około pięćdziesiąt kilo, myślę, że miał.
No sakra.
E, poradziła sobie agrafka F Z, bo to był przyłów po prostu przy zaznaczowaniu był, tak? Także
Pokażmy teraz jeszcze, jest sezon trociowy, zaraz będzie sezon boleń, boleniowy, be, belonowy.
Be, belonowy.
Mamy mnóstwo takich blaszek. Za śmieszne pieniądze również.
dziesięć modeli tutaj mamy, czy jedenaście nawet, tego chyba nawet na to jest troszeczkę więcej.
Nawet line true są blachy.
I słuchajcie, tutaj ceny się, za tutaj wszystko celowaliśmy gdzieś w połowę, okolicy połowy ceny, więc mamy fajty przykładowo mamy po dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy wyjściowo, teraz są po dziewięć dziewięćdziesiąt.
Pół ceny.
Są Silver Arrowy po dziewiętnaście i pół złotego wyjściowo, są po dziesięć pięćdziesiąt. Są, co tu jeszcze mamy, stripery dziewiętnaście i pół, dziesięć dziewięćdziesiąt, hotshoty droższe, bo to są te przelotowe, zdaje się, dwadzieścia pięć złotych wyjściowo, dwanaście dziewięćdziesiąt. Wszystko w okolicach połowy ceny, więc teraz możecie się bardzo dobrze zaopatrzyć na nadchodzący sezon belonowy.
Połowy ceny. Dobra, lecimy dalej. Yy, to jest to.
No to też jeszcze domówienie. Domówienie, bo to już sezon, to jest kominek taki fajny, polarowy, yy, cieplejszy.
Odpinam to. To no nie jest zwykły, powiedzmy sobie od razu.
No nie, nie, on jest dwuwarstwowy, polarowy. Yy, no i też to domówienie po prostu, bo strasznie fajnie nam to zeszło.
Zobaczcie, to nie, nie jest zwykła szmata, żeby była jasność.
No nie, nie, to jest pola, polarek, cienki polarek, fajny.
No to jest polar. Tu jest polar, to jest taki cieplejszy, no.
Tak, to jest dwuwarstwowe.
Tu jest dwuwarstwówka, zobaczcie, tu jest to.
Yy, porządna sprawa.
Także to jest, to nie jest szmata tam jakaś z, z Ali za, za, za pół dolara, tak?
Yy, tutaj wiesz, tak. Ponieważ mieliśmy tego sporo na sklepie, to wiesz, jakie akcje były, ludzie zamawiali, yy, przy, przychodzili po zamówienie, pomacali, pomacali.
Hmm.
No kurwa, dla kolegów wezmę, macie to wiesz.
A.
I brali po trzy cztery sztuki, wiesz.
No to warto, teraz zmieniam. W tym się nie zgrzałem, zobaczymy, czy w tym się zgrzeje.
Także naprawdę super nam to zeszło, do, udało się domówić, więc no teraz już może, teraz już może faktycznie za ciepłe.
Oj, to jest cieplejsze o wiele.
I to jest, wiesz, to jest przyległe, to widać, że się nie rozciągnie, jak wiesz, zaraz jak te kominy takie z tej, no.
Tak. To jest bardzo ciepłe, słuchajcie. Tu już musimy na, e, Krzychu podkręcić tempo, bo ja się zgrzeję.
Dobra, TechTube, TechTube gdzieś tu go miałem, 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 gdzieś miałem. TechTube, dobra. Patrz, i zgubiłem, no widzisz, a myślałem, że jestem teraz super, no myślałem, że jestem super przygotowany, także sorry, <laughs> znowu gdzieś zgubiłem cenę.
dwadzieścia parę złotych z tego, co pamiętam, na promocji. Słuchajcie, mamy...
Jest, znalazłem.
Jest?
Tak, pięćdziesiąt pięć kosztował dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, teraz sezon pstrągowo-trociowy, amerykańskie y, zapięcia, tak?
No i nie byle jakie, bardzo to, to, to co tutaj miałeś, to się, one się nawet heavy duty tutaj określa, więc to jest takie naprawdę mocna sprężyna.
A tu macie, tu macie dwa. Jedno duży, a tu dwa małe. W tej samej cenie. Dwa macie albo, albo jeden.
Albo dwa małe, albo jeden heavy duty i tutaj te T-Rainy, nawet mniej, pięćdziesiąt cztery złote kosztuje ten dwusztukowy wyjściowo, teraz za dwie dyszki bez grosza.
Ameryka, za pół ceny.
E, I czterdzieści siedem ten heavy duty, e, też dwie dyszki bez grosza w tej chwili.
Dobra, to teraz operator przejedź, pokaż, tak, nie będziemy pokazywać. Słuchajcie, heringi są. Przede wszystkim to, no szkoda, nie wiem, co się dzieje z heringami, oglądam Matsa Grossela na, na słuchajcie, Instagramie. Chyba będą nowe wersje heringów, więc dlatego te można kupić taniej. A to były moje ulubione przynęty. Ostatnio się zastanawiałem, na co ja będę łowił, bo wycofali teraz heringi dwudziestki piątki, nie? Mm. Więc mamy jeszcze szesnastkę, yy, dziewiętnastkę w bardzo dobrych pieniądzach tutaj.
Wszystko około okolice połowy ceny, dziewiętnastka,
Pół ceny. siedem to jest chyba złotych, siedemdziesiąt dziewięć to
szesnastka dokładnie, z trzynastu dziewięćdziesiąt na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnastka z dziewiętnastu i pół na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewiątka zapach anyżu.
zapach anyżu.
No tak, to jest taki specyficzny dość, dziewiątka to jest pięć dziewięćdziesiąt na trzy złote, trzynastkę mówiłem?
Tak. Dziewiątka, taka mała, zobaczcie.
Nie mówiłem chyba. Z dziewięciu na cztery dziewięćdziesiąt, no.
Trzynastka bardzo popularna na, na sandacze jest. No.
Kiedyś, kurczę, z Bartkiem byliśmy, to nam ten Redhead Herring to tak zrobił dzień na Siemianówce, że ło, głowa mała.
Nie dziwię się, bo ludzie lubią na to sandacze łapać.
No.
I kanibale, takie paczuszki różnych kolorów.
To jest dobre teraz gdzieś tam, jak nie chcecie ten, już pod majóweczkę się uzbroić.
Trzy różne, trzy różne kolory, cztery różne.
Cztery różne kolory to są,
sześć i pół, osiem i pół, dziesięć i pół, czyli wszystkie,
tak, i to jest tutaj opisane Clear Water i Dark Water Mix. I tutaj, tak jest.
czyli naturalne albo jaskrawe kolory, prawda?
I tutaj też okolice połowy ceny i mamy tak, dwanaście i pół centymetra to jest czterdzieści dwa na dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt groszy, dziesięć i pół to jest trzydzieści sześć na szesnaście pięćdziesiąt. Eee, gdzie ja tu jeszcze mam te kanibale? Tutaj mam osiem i pół to jest z trzydziestu dwóch na czternaście i pół eee, i te najmniejsze dwadzieścia dziewięć na trzynaście dziewięćdziesiąt.
No to czternaście i pół. I słuchajcie, jedna również z moich ulubionych przynęt, tylko co prawda wolę ten rozmiar większy, trzydzieści dwa centymetry, ale ta dwudziestka piątka też fajnie łowi. Yy, to jest płotka przelotowa.
Płotka przelotowa, czyli cztery D Line Through Roach.
Świetna, ona się na... Ta płotka, ta płotka się nadaje do łowienia z rzutu, bez problemu, ja na nią łowiłem.
dwieście, ta dwieście szesnaście gramów, także tutaj jeszcze śmiało możemy się pokusić.
Tak. Ona się nadaje, ale aczkolwiek jest bardzo skuteczna w trollingu również, tak?
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych wyjściowo, taka przynęta w tej chwili w Top Dealu za pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli czterdzieści oczek macie w dół.
pięćdziesiąt dziewięć. No. Świetna okazja dla trollingowców, żeby się zaopatrzyć.
Co, może te zestawy Majki pokażemy, tak?
No i dobra, no zbliżamy się do końcówki. Najfajniejsze tematy przed nami teraz. Yy, od czego startujemy? Od Mitchella?
Może być, bo tutaj ten, te Abu zostawimy sobie na koniec, bo to jest kolsek.
Okej, dwa nagie, dwa nagie miecze niesiemy tutaj do naszego zioma.
Tak jest. Seria bardzo podstawowa, e, seria e, Trax M X dwa.
Ale na co zasługuje ta wędka, to na to, żeby powiedzieć, że tutaj mamy karbon. Yy, również wstawkę karbonową mamy w tym.
Tak, tutaj pewnie dla lepszego czucia, że taki, no taki e, T V S-ik, taki coś.
Może designersko, bo tu też jest troszeczkę tego karbonu, on przechodzi, ten karbon.
Mhm.
Yy, słuchajcie, to są wędki takie yy, klasyczne, uniwersalne, dziesięć trzydzieści pięć i dziesięć chyba dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem.
I siedem dwadzieścia osiem. Także takie najpopularniejsze, można powiedzieć, uniwersalne gramatury w zestawie z kołowrotkiem.
Kołowrotek, co, co należy powiedzieć o kołowrotku? Rączka, Może nie, nie, nie wydawać się za super, ale kręci, zaskakuje kręceniem ten kołowrotek, nie?
Tak, to jest całkiem kulturalna praca, jak na tą półeczkę, to, to jest, jest bardzo nieźle.
Jak na taki zestaw za takie pieniądze, to naprawdę. I co ważne, duże przelotki. Lubię ten w starym stylu przelotki.
Tak, tutaj akcja tych wędek to jest typowo szczupakowa akcja, jakbyśmy mieli...
Tupowa szczupakowa, dawaj, przyciągamy to, Krzychu.
Yy... Tak mówisz?
No pewnie.
Dobra, więc macie troszkę słabszy, troszkę mocniejszy model, oba o bardzo podobnej akcji, więc...
Oba uniwersały. To jest fajne na intro, nie?
Yy, sprawdziłeś spigot, żeby to wiesz, nie?
Łączenie. Krzychu się boi, że coś strzeli, bo tutaj dzisiaj nie oszczędzamy.
Znaczy nie, ja zawsze sprawdzam spigot, bo wiesz, ja też tą wędkę przywiózł.
Chcemy coś połamać dzisiaj, nie?
Mówisz? To czekaj, to ja tu złapię lepiej. A ja wam w tym czasie powiem o cenie.
Ale fajnie to pracuje. Zobaczcie, jak fajnie. A.
Ta lżejsza czterysta czterdzieści dwa złote wyjściowo, <laughs> teraz dwa pięćdziesiąt dziewięć.
Lubimy to. Super.
Ta mocniejsza do trzydziestu pięciu y, długości, a bo ona jest ta słabsza do dwudziestu ośmiu gram to jest dwa czterdzieści, ta mocniejsza do trzydziestu pięciu to jest dwa siedemdziesiąt długości. Yy, I ta słabsza czterysta czterdzieści dwa wyjściowo dwa pięćdziesiąt dziewięć, mocniejsza czterysta osiemdziesiąt siedem wyjściowo też dwa pięćdziesiąt dziewięć.
dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych za wędkę z kołowrotkiem.
Kołowrotkiem.
Dziękuję.
I pozostając przy Mitchellu, czy pozostając przy zestawach?
Pozamiatane.
Może przy Mitchellu.
Tak? To chcesz...
Bo tutaj jeszcze nam się udało wyrwać jeszcze jeden kombosek, troszeczkę wyższej serii, M X trzy.
To, tak? Mów. To już wyższa sera, czuć od razu to w ręku, nie?
Tak, i to jest wędka dwa trzynaście zapewne albo dwa dziesięć.
Tak to wygląda. Rączka podobna, praca też podobna, ale czuć, że kołowrotek delikatniejszy jest.
Tu waga, wiesz, waga czucie, to, to, to co będzie zmienione względem tamtej serii.
Waga. Przyzwoicie. Michela ja zawsze darzę sentymentem dużym.
Ale, ale uda nam się zrobić tą samą zupełnie cenę, także też dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych yy, za...
Albo to jest delikatniejsza wędka.
Bo to jest krótsza wędeczka trochę, tak, bo ona jest...
Do dwudziestu ośmiu.
Więc macie wyższą serię, tą samą cenę macie do dwudziestu ośmiu gram wędkę i to jest dwa dziesięć, dwa trzynaście pewnie będzie, tak?
Zaczynacie, chcecie komuś coś dać, jak widzicie, to są zestawy mocne, ciężko je połamać, więc to jest dobre dla dziecka na intro, czy jak ktoś zaczyna przygodę, czy jak, czy jak łowi na, czy jak łowi nad P Z W i no czuć, że to jest wyższa klasa już wędki, tak, od tamtych.
I tutaj, i tutaj zdaje się, jak to macałem, to chyba też jest taki szczupaczek raczej. Szczupaczek, tak, tutaj. No, ładnie to się tak składa troszkę.
Ktoś łowi na P Z W i bardziej chodzi nad wodę, żeby, wiecie, coś takiego, no to to jest idealne, bo to nie będzie łatwe do zniszczenia, tak?
No i tutaj jeszcze wisienka na torcie od firmy Mitchell, czyli najwyższa seria chyba obecnie. E, nie, to już nie są zestawy, to są wędki pojedyncze.
Ale to już nie są zestawy.
E, M X siedem, Finesse Spin i Finesse Jig.
Również dwie, proszę.
I Finesse Spin to jest e, wędka.
Zobaczcie, jak to jest wykończone. To jest naprawdę już wysoka półka, nie? To nie są żarty, słuchajcie, nie? Zobaczcie, tutaj mamy cross, oplot crossowy. I to jest Fuji, słuchajcie, nie? To jest Fuji, nie? To nie są żarty. Tu mamy uchwyt Fuji i przelotki Seaguide'a.
No i tutaj, wiesz, jest karbon czterdzieści ton siedzi w tych blankach, nie?
I czterdzieści ton, to są najwyższe, naprawdę to się bierze do, to są wędki typowo szczupakowo-sandaczowe, czyli cięte, cięte badyle, naprawdę wysoka puła i miłe i przyjemne są, czuć to w ręku, aż przyjemnie się tym macha.
Więc czuć to. Czuć to. Lubię takie wędki bardzo. Obie w długości dwa czterdzieści, bo mamy, jedną mamy dwadzieścia jeden gram, drugą mamy dwadzieścia osiem gram.
Mhm.
W tej samej długości obie wędeczki.
Wyjściowo mówmy.
Tak, wyjściowo ta do dwudziestu jeden gram sześćset dwadzieścia dziewięć złotych, w tej chwili trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest względna obniżka, natomiast na tej drugiej siedemset osiemdziesiąt dziewięć wyjściowo, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Mhm. No to fajna obniżka.
Więc i to jest naprawdę wędka już wysokiej klasy.
Zobaczcie, to jest wędka prawie za osiem pak, tak?
Prawie to czuć.
To jest wędka, to, to, to czuć, musicie to wejść w rękę, żeby nam uwierzyć, ale to naprawdę czuć.
Słuchajcie, no pewnie jest problem tego typu, że słuchajcie, no umówmy się, no Mitchell słynie raczej ze średniej półki, nie z wysokiej, tak?
Tak, dlatego ja też byłem zaskoczony tutaj, też byłem zaskoczony.
Więc jesteśmy pozytywnie z Krzyszem zaskoczeni, że, że jest taka cena tutaj.
Fujiki, także Fujiki, uchwyt, Seaguide przelotki.
Fuji, Seaguide. Dobra, tamto...
Przemyślany kij, przemyślany.
Tutaj też zaraz wam pokażemy dwa kozaki, nie, jednego kozaka. Pierwszy raz w życiu mam tą wędkę w ręku, znaczy drugi raz, bo przed chwilą ją macałem, ale jest petardą. Jak to jest pięknie wykończone, zobaczcie, jak to jest tutaj ten uchwycik. Fuji, oryginał. Fuji. Na blanku takie delikatne e, kropki brokatu. Najbardziej, co mi się podoba, ja nie lubię takich przejść, że na przykład tu idzie i tu jest bulwa, że wszystko jest spasowane, równiusieńko, tak ładnie, ładnie pianka, wysokiej jakości pianka, twarda. Naprawdę to przyjemnie leży. Lekka wędka, to jest wędka w spinie do dziewięćdziesięciu gram. Czyli wędka na szczupaka, albo jak ktoś chce sum, sumka sobie z łapy połapać.
No właśnie warto nadmienić, że tutaj seria Schwarzonker to są bardzo, bardzo wytrzymałe kije. Jest ciężko po prostu połamać.
Podwójna stopka tutaj w pierwszej przelotce, duża przelotka.
No. Seaguidy, przelotki Seaguide'a.
Seaguide. A uchwyt Fuji. No dawaj.
I to jest, słuchajcie, wędka, która ma, jest wyceniona do, przez producenta do dziewięćdziesięciu gram, a ona waży jak trzydziestka przeciętna na półce, czterdziestka.
Dawaj, lecim z nią.
Jedziemy?
O, ale to, to fajnie się gnie. To jest sumóweczka, naprawdę. Mm, to jest...
No nie uda nam się dzisiaj nic złamać, no stary.
Lubię to. Ale patrz, jak jest idealne ugięcie. Lubię to, uwielbiam to.
A touchdown!
Kozak.
Uff, powiem ci, że no to było najmocniejsze gięcie dzisiaj.
Kozak, naprawdę.
<laughs> To było najmocniejsze gięcie i jest cena.
Kozak, słuchajcie, cena, cena najmocniejsza będzie.
Tu też, też yy, zapewne część z Was zauważy, że to już na Top Dealu było, natomiast później niestety nie udało się tej ceny utrzymać. Cena skoczyła w górę yy, dość znacznie. W tej chwili wyjściowo sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych i wracamy do ceny z Top Deala, czyli trzysta dwadzieścia dziewięć złotych za wędkę Schwarzonker Downsizer do dziewięćdziesięciu gram. Mega.
Petarda, uwierzcie mi, uwierzcie mi, bo wiecie, że ja tu większość, to jest też większość, że zachwalamy, tak? Ale to jest sztos. Za te pieniądze to jest naprawdę sztos ten kijek. Nie zawiedziecie się na tym. Troll, yy, spin, sum, szczupak.
No mega, mega, mega uniwersal tutaj na, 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 na większe, na średnie i większe przynęty, powiedzmy.
Co chcecie, nazwijmy to. Dobra, i kończymy zestawami. Tu może poprosimy operatora bliżej, żeby pokazał te, te zestawiki tutaj z bliska.
No to jest o tyle super oferta, że praktycznie wyrywamy zestaw w cenie prawie że samego kołowrotka wyjściowo, słuchaj.
Kołowroteczki, bo to są... <clears throat> A A kołowrotek jest plecionką Spider Wire, tak? Nawet jest nalepka, słuchajcie tutaj.
Dokładnie, jest, to jest kołowrotek z plecionką Spiderwire, to jest Max S T X, więc to jest też kołowrotek już niezły, podstawowy, ale niezły.
Zobaczcie, Spider Wire, to nie jest lipa.
On ma już wkręcaną korbę w przekładni, słuchajcie.
To jest amerykańska plecionka Spider Wire, powiedzmy sobie szczerze.
E, tak jest, tak jest. E, mamy kilka rozmiarów, e, dokładnie rzecz ujmując tutaj, e, który wziąłeś?
Ja wam ocenię tą wędkę zaraz. No, ona jest fajniejsza od Michela, tak mogę powiedzieć.
Tak?
Fajniejsza jest. Czuć, że to jest wyżej od Michela, coś mi pokazywali.
No troszeczkę też będzie droższa, natomiast tutaj musimy wziąć pod uwagę, że jest też plecionka, tak?
Tak? Kołowrotek też lepiej od Michela chodzi.
No Max S T X to jest kołowrotek, nad którym kiedyś się zastanawiałem, za, za parę lat temu.
To już jest fajniejszy zestaw. Ale też przeznaczenie to samo.
Tak, szczupak, szczupak zdecydowanie.
Szczupaczek. Uniwersalna wędka szczupakowa. Fajna jest przelotka tutaj, nie wiem, czy uda się to pokazać. Zobaczcie, jaka przelotka duża jest tutaj, nie? I ona jest bez tego, bez porcelanki.
Tak? Startowa?
No zobacz.
O, faktycznie jakoś tutaj o, o, owijkę ma z drutu, czy coś, coś to takiego jest?
Hmm.
No tak, jest, jest to,
No fajnie to wygląda. dwadzieścia cztery tony, naprawdę.
jest to znane rozwiązanie gdzieś tam, żeby zaoszczędzić na wadze.
Przyzwoicie, słuchajcie. Fajnie, zobaczcie, po młodzieżowemu. Podoba mi się ten kolorek tutaj tej pomarańczy. Tutaj czarny mat. I tu przechodzimy w mat również.
Tak, ja myślę, że tutaj właśnie kilkunastole, kilkunastoletni e, wędkarze, którzy właśnie już wnikają w świat e, poważniejszego spinningu, to jest, myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
I korek przede wszystkim. Czyli podzielmy to może. Tam to mamy intro, a to już jeżeli ktoś złapał bakcyla, nie chce łamać sprzętu, coś chce fajniejszego, to to jest fajny zestawik dla niego.
Kolejny taki stopień, tak. I wszystkie te zestawy y, katalogowo zaczynają się od około sześciuset złotych, tam do sześciuset sześćdziesięciu, a teraz wszystkie jak jeden mąż wyceniliśmy po trzysta czterdzieści dziewięć złotych, czyli macie wędkę, dobry kołowrotek, plecionkę za trzy i pół stówki.
No to plecionkę i mega, mega oszczędność. Na dzisiaj to już jest tyle. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało nagranie tutaj Wisienki, jak się sprawdził w roli operatora. I dajcie znać, jak tutaj się Krzychu Wam prezentuje jako kierownik. Czy coś się z nim zmieniło, czy nie za bardzo teraz zadziera głowę do góry. Będzie dobrze, mordeczki, nawet będzie lepiej, słuchajcie, bo ceny w plecionie nie będą rosły, tylko zawsze będą leciały w dół. A niebawem boksy plecionowe na majówkę i tam w ogóle będzie taka petarda, że majtki wam spadną do kostek. Także udostępniajcie nasze materiały dalej i do następnego. Cześć mordeczki, pa!
Siema!